Panie marszałku, czy dzisiejsza polityka Anno Domini 2024, która dla wielu jest polityką, która ich raczej odpycha, byłaby inna, gdyby w roku 2005 powstał POPiS i gdyby powstał wspólny rząd Platformy Obywatelskiej i Prawa i Sprawiedliwości?
Nie sądzę. No różnice, wszystko to, co zobaczyliśmy potem, ujawniło, że różnice między Platformą a PiS-em były w gruncie rzeczy różnicami, które podzieliły polską opinię publiczną już na początku lat 90. To wielkie pytanie, na jakich zasadach chcemy budować Polskę? Czy mamy być po prostu kopią tej ewolucji, którą poszły społeczeństwa zachodnie, rozpad rodziny, imigracjonizm.
Ale wtedy Platforma była zupełnie inną partią, była partią konserwatywno-liberalną, a nie liberalną.
Znaczy ona była partią postliberalną. Ja bardzo doceniałem, że ona potrafiła dokonać rewizji tych czterech głównych wątków polityki Unii Europejskiej, rzeczywiście w sprawach stosunku do Kościoła, do Unii Europejskiej, do dekomunizacji, do patologii życia publicznego, takich jak korupcja. Ona dokonała rewizji, bo nawet w tej ostatniej sprawie, no ja pamiętam takie z początku lat 90., kiedy Adam Michnik mówił, że walka z korupcją to był zawsze postulat reżimów autorytarnych i autorytarnych ruchów politycznych. Oni nawet w tej dziedzinie wtedy, ale jak się okazało, to były zmiany deklaratywne. Czy my chcemy budować Polskę opartą właśnie na tym dziedzictwie wojtyliańsko-solidarnościowym, Polskę praw rodziny, cywilizacji życia, Polskę suwerenną, Polskę, która jest świadoma tego, że Unia Europejska idzie w złym kierunku i że chce konfiskować naszą suwerenność punkt po punkcie. I w moim przekonaniu, nawet gdyby wtedy taka koalicja powstała, to prędzej czy później albo prawica straciłaby swój charakter, albo doszłoby do konfrontacji z tą polityką liberalną. To nie były różnice wymyślone, to były różnice realne, które być może chwilowo chcieliśmy, znaczy ja akurat nie, bo ja byłem przeciwny tej koalicji, ale które wielu polityków chciało obejść.
Mhm.
No pamiętajmy, w 2001 roku Leszek Miller miał większą, SLD miało w parlamencie więcej mandatów niż PiS, PO i Liga Polskich Rodzin razem wzięte. Przyszła afera Rywina. Oczekiwaliśmy zmiany. No, Polska potrzebowała zdefiniowania swojej polityki w Unii Europejskiej. Jeżeli chodzi o kraj, dominował nastrój suwerennościowy. No, znakiem tego był nawet ten bardzo wysoki wynik Ligi Polskich Rodzin w pierwszych wyborach europejskich. Platforma Obywatelska to były czasy Nicei albo śmierci i tak dalej.
Albo śmierć. No ale to mówił Jan Rokita, który miał być premierem.
To ja powiem więcej, bo Janka wszyscy pamiętają, ale ja pamiętam artykuł Janka Rokity i Donalda Tuska. Oni we dwóch podpisali artykuł do Gazety Wyborczej, gdzie bronili tej tezy i tak dalej.
I taki był nastrój społeczny. Być może to powodowało, że wydawało się, że pewne różnice są nieistotne, ale jednak różnica między prawicą dobra wspólnego a prawicą liberalną no jest bardzo istotna. Istotna w tym sensie, że te kluczowe decyzje, które należało podejmować, o które walczyliśmy od lat 90. i które ciągle są w jakiś sposób aktualne, no one były nie do obejścia.
To jeszcze jedno krótkie pytanie, bo wyborcy Konfederacji często mówią PiS, PO, jedno zło, a ludzie też często mówią, że polska polityka się zmieni, jeśli odejdą ci główni liderzy na emeryturę, czyli Jarosław Kaczyński i Donald Tusk. Rzeczywiście, gdyby ich zabrakło w polskiej polityce, ona będzie inna?
Wie pan, ja politykom Konfederacji mówię, żeby tak nie mówili, bo ktoś niedługo powie PiS, Konfederacja, jedna korporacja. I dlatego, że oni na razie stworzyli alternatywę wyborczą dla PiSu i to jest bardzo cenne, dlatego że ta dywersyfikacja, że wyborcy prawicy mają ten wybór, PiS czy Konfederacja, to samo w sobie powoduje, że trzeba się bardziej liczyć z opinią publiczną. Ale jeszcze takiej głębokiej politycznej, ideowej alternatywy nie stworzyli. I choćby ten indyferentyzm i neutralizm wobec wyborów prezydenckich. No ja mówię, no można. Ja sam uważam, że prezydent Duda no, popełnił, wykazywał za mało inicjatywy, było wiele zaniechań i tak dalej, no ale nie można na jednej płaszczyźnie stawiać prezydentury Andrzeja Dudy i hipotetycznej prezydentury prezydenta Trzaskowskiego.
Czyli,
No, prezydenta Trzaskowskiego, który w Warszawie chciał zrobić strefę wolną od krzyży. No.
reasumując, jeśli Donald Tusk i Jarosław Kaczyński udaliby się do przysłowiowego Sulejówka, coś to zmienia, czy nie?
Jak ja patrzę na to pokolenie 45-latków, to nie mam bardzo optymistycznej wizji. Ja raczej myślę, że zmiany mogą przynieść wybory prezydenckie, jeżeli, mówię, będziemy mieli polityków odważnych, którzy w tych wyborach wystartują. Na razie słyszymy jednak, że ci, którzy mogliby w wyborach startować, no tak, no, Patryk Jaki powiedział bardzo dobrze, że on jest gotów i to jest cenna deklaracja. Przemysław Czarnek mówi, to chyba nie ja. Krzysztof Bosak w ogóle rezygnuje. <laughs> Także na razie widzimy uchylanie się od tego, a w moim przekonaniu oczywiście no, kandydat, który zostanie prezydentem, potrzebuje w kampanii bardzo szerokiego poparcia, przede wszystkim poparcia swojego obozu politycznego, ale przede wszystkim musi o to poparcie walczyć. To nie jest kwestia tego, że ktoś mu to poparcie wywróży w sondażach, a potem jacyś technolodzy polityczni powiedzą, jak przemanewrować i tego, bo nawet tak zdobyta władza to nie jest realna władza. Ktoś, kto chce mieć realną władzę, musi ją po prostu, musi zbudować poparcie opinii publicznej i musi wspólnie z tą opinią, która go popiera, wygrać. My w tej chwili widzimy, jak władza jest używana przeciwko no, tym wartościom, których bronimy. No, kiedy ja widzę, jak pani minister Mucha mówi, nie będziemy się liczyć z Trybunałem Konstytucyjnym, nie będziemy się liczyć ze skargą pierwszej prezes Sądu Najwyższego, dlatego że wygraliśmy wybory, powiedzieliśmy, co będziemy robić i to robimy. No i rzeczywiście właśnie dlatego, że to zapowiedzieli, to robią. No niestety mam nadzieję, że to poparcie się wykruszy, bo wielu ludzi traktowało te wszystkie cele plus jako jedynie straszenie. No jak zobaczą, że to naprawdę działa, to się może zastanowią, co się dzieje z Polską w tej chwili. No ale krótko mówiąc, na prawicy jest ktoś, kto przeciwstawi się im naprawdę z odwagą i nie będzie czekał, że prezydenturę dostanie na talerzu, bo naprawdę prezydentura to jest odpowiedzialność za państwo, a nie synekura, którą można dostać od swojej partii.
Dziękuję bardzo. Marek Jurek.
Dziękuję bardzo.